Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj znajdujemy się na ulicy Konopnickiej, a dokładnie Konopnickiej dwadzieścia sześć. Zanim zaprezentuję Państwu to mieszkanie, warto wspomnieć, co znajduje się w najbliższej okolicy. Hala targowa Manhattan, postój taksi, przedszkole miejskie, apteka, bardzo duże targowisko, a to wszystko jest bardzo blisko tego właśnie adresu. Teraz już jesteśmy w tym mieszkaniu, a w skład tego mieszkania wchodzi duża, dobrze doświetlona łazienka, w pełni wyposażona kuchnia, duży przedpokój oraz dwa przestronne pokoje. Mieszkanie na drugim piętrze o powierzchni pięćdziesięciu pięciu metrów odrestaurowanej kamienicy z zamkniętym podwórkiem, gdzie spokojnie możemy zostawić auto, jak i wypocząć w słoneczne dni. Jeżeli jesteście zainteresowani tą oto ofertą, zapraszam do kontaktu telefonicznego bądź bezpośrednio na naszą stronę.